Hej, na dzisiejszej wyprawie źle prowadził mi się quad. Przestawiona jest zbieżność kół przednich. Zapewne po poprzednim wypadzie musiałem gdzieś trafić lewym kołem w jakiś korzeń. Kierownica stoi prosto. Prawa strona wygląda dobrze. Przednie koło ucieka delikatnie na zewnątrz. Natomiast lewa strona, jak widać, lewe koło ucieka dosyć mocno na zewnątrz. Zaraz pokażę, jak to wygląda z przodu. Też widać, że ucieka to koło dosyć mocno, więc będę musiał dokonać korekty zbieżności. Potrzebne będą mi dwa klucze płaskie 14 i 19. Kluczem 14 łapiemy w tym miejscu drążek kierowniczy, a kluczem 19 luzujemy nakrętki kontrujące po jednej i po drugiej stronie i kręcimy drążkiem kierowniczym tak, żeby przód koła zaczął chować się do środka. Po regulacji pamiętajcie, żeby dobrze skontrować nakrętki drążka. I wygląda to tak po korekcie zbieżności. Prawa strona wygląda dobrze, delikatnie ucieka przednie koło na zewnątrz i lewa strona wygląda to też dobrze, też delikatnie ucieka nam lewe koło na zewnątrz. Jazda testowa zrobiona, kierownica stoi prosto, jest ok. Tyle na dziś. Mam nadzieję, że film okaże się pomocny. Hej!